Praktycznie o handlu. Wideo samouczki na temat pracy z Symfonią Handel. Wprowadzenie stałych opisów dokumentów do późniejszego wykorzystania. Jeżeli chcesz wprowadzić najczęściej wykorzystywane opisy dokumentu do późniejszego wykorzystania przy generowaniu faktur sprzedaży, wejdź w ustawienia, następnie przejdź w opcję Opisy dokumentów i wejdź w odpowiednią sekcję, na przykład sprzedaż. Za pomocą przycisku Nowy rozpocznij wprowadzanie nowego opisu dokumentu. Po wprowadzeniu opisu zapisz zmiany przyciskiem Zapisz. Od teraz przy tworzeniu nowych dokumentów możliwe będzie wykorzystanie zdefiniowanego opisu. W razie potrzeby opis może zostać uzupełniony dodatkową treścią wprowadzoną bezpośrednio na dokumencie, na przykład numerem umowy.